Andrew Myers, cichy, starszy mężczyzna o spokojnym i niepozornym zachowaniu, wszedł do tętniącego życiem salonu samochodowego w chłodne popołudnie. Jego stary sedan, choć niezawodny, miał prawie 10 lat i zdecydował, że nadszedł czas na zmianę. Ubrany w znoszoną kurtkę i zniszczone buty, Andrew wyglądał zupełnie nie na miejscu wśród eleganckich wnętrz i dobrze ubranych klientów. Ale nie przyszedł tu, by zaimponować komukolwiek. Po prostu szukał samochodu, który spełni jego potrzeby. Podczas gdy Andrew przechadzał się po salonie, podziwiając błyszczące pojazdy wystawione na sprzedaż, reakcje personelu były dalekie od przyjaznych. Mimo widocznego zainteresowania, nikt nie podszedł, by zaoferować pomoc. Zamiast tego sprzedawcy zajmowali się młodszymi, bardziej efektownymi klientami, którzy wyglądali na tych, których stać na luksusowe modele tej marki. Skromny wygląd Andrew wydawał się działać jak peleryna niewidzialności, czyniąc go prawie niewidocznym w oczach personelu. Jeden ze sprzedawców, Garrett Blake, młody mężczyzna z gładko zaczesanymi włosami i pewnym siebie uśmieszkiem, przez chwilę spojrzał w oczy Andrew, ale tak szybko jak to zrobił, skierował swoją uwagę na elegancką parę, która weszła kilka chwil później. Szepty wśród personelu, lekceważące spojrzenia i wyczuwalna obojętność były niemożliwe do zignorowania. Andrew czekał cierpliwie przy błyszczącym czarnym sedanie, który przyciągnął jego uwagę, przesuwając ręką po jego wypolerowanej powierzchni i wyobrażając sobie, jakby to było siedzieć za kierownicą. Po prawie 20 minutach ignorowania Andrew postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Podszedł do głównego biurka, gdzie trzej sprzedawcy rozmawiali ożywionymi głosami. Przepraszam, powiedział uprzejmie. Jego głos był spokojny, mimo rosnącej frustracji w jego piersi. Jestem zainteresowany zakupem jednego z państwa pojazdów. Czy ktoś mógłby mi pomóc? Garrett ledwo podniósł wzrok z telefonu. Jesteśmy teraz trochę zajęci, odpowiedział lekceważąco. Może przyjdź później? Wyraz twarzy Andrew pozostał spokojny, ale w środku burza się rozwijała. Skinął głową i obrócił się, by wyjść. Jego serce ciężkie od rozczarowania i gniewu. Gdy wychodził, usłyszał, jak jeden ze sprzedawców mruknął pod nosem, a potem rozległ się cichy chichot.
Marnowanie czasu na oglądających wystawy, wyszeptał głos. Mało wiedzieli, że Andrew Myers był daleki od zwykłego człowieka. Spędził dekady, budując majątek poprzez mądre inwestycje i biznesowy spryt, ale wybrał proste życie, ceniąc charakter ponad materialne dobra. Upokorzenie, które poczuł tamtego dnia, nie zostanie łatwo zapomniane. Gdy odjeżdżał swoim starym samochodem, w jego głowie zaczęły kształtować się plany. Tego wieczoru Andrew wykonał kilka telefonów do swoich wpływowych kontaktów w świecie biznesu. Do następnego ranka zorganizował ruch, który nie tylko zmieni jego życie, ale również przewróci salon do góry nogami. Następnego dnia rano Andrew Myers ponownie przyjechał do salonu samochodowego. Tym razem nie był tam jako klient. Po serii strategicznych negocjacji i telefonów z poprzedniego wieczoru, Andrew zabezpieczył niezbędne fundusze i umowy, aby przejąć cały salon samochodowy. Gdy przeszedł przez szklane drzwi, ten sam personel, który ignorował go poprzedniego dnia, był obecny zupełnie nieświadomy sejsmicznej zmiany, która zaszła przez noc. Andrew był ubrany tak samo. Jego skromna kurtka i zniszczone buty nie zdradzały wielkości zmiany. Wszedł z tą samą cichą pewnością siebie, ale tym razem w jego oczach iskrzyła determinacja. Dyrektor generalny salonu, mężczyzna w średnim wieku o imieniu Thomas Green, natychmiast zauważył Andrew. Nie wiedząc, kim jest ani dlaczego wrócił, Thomas założył wymuszony uśmiech i podszedł do niego. „Dzień dobry, panie”, powiedział Thomas, jego ton uprzejmy, ale nieszczery. „W czym mogę pomóc?” Andrew sięgnął do kieszeni kurtki i wyciągnął starannie złożony zestaw dokumentów. Bez słowa wręczył je Thomasowi, uważnie obserwując jego reakcję. Brwi Thomasa zmarszczyły się, gdy rozkładał dokumenty i zaczynał je czytać. Jego twarz stopniowo stawała się blada, a pewny siebie uśmiech zniknął, ustępując miejsca wyrazowi niedowierzania i paniki. Co to jest? Thomas jąkał się. Jego głos był chwiejny. Andrew w końcu przerwał ciszę. „Nie przyszedłem kupować samochodu”, powiedział spokojnie, jego wzrok niezachwiany. „Jestem tutaj jako wasz nowy szef”. W pomieszczeniu zapadła cisza, gdy słowa Andrew zaczęły brzmieć w powietrzu. Personel, który wcześniej go lekceważył, zaczął zauważać te interakcje. Ich ciekawość wzrosła, a wśród nich zaczęły rozchodzić się szeptane rozmowy, próbując połączyć wydarzenia. Thomas, wciąż trzymający dokumenty drżącymi rękami, spojrzał na Andrew szeroko otwartymi oczami. To To nie może być prawda, mamrotał. Kupiłeś salon? Tak, odpowiedział Andrew, jego ton pewny, ale opanowany. Od dzisiaj. Posiadam tę działalność i przyszedłem tu, żeby wprowadzić zmiany. Personel wymienił nerwowe spojrzenia. Ci, którzy śmiali się z Andrew poprzedniego dnia, teraz wyglądali na wyraźnie niekomfortowych. Gareth Blake, sprzedawca z gładko zaczesanymi włosami, który tak lekceważąco zignorował Andrew, poruszył się niespokojnie w swoim miejscu, jego uśmieszek zastąpiony wyrazem strachu. Andrew odwrócił się, by zwrócić uwagę całego pokoju. Jego głos, choć wyważony, niósł cichą autorytet, który wymagał uwagi. Wczoraj przyszedłem tutaj jako klient, zaczął. Chciałem kupić samochód, ale zamiast być traktowanym z szacunkiem, zostałem zignorowany, odrzucony i oceniony wyłącznie na podstawie mojego wyglądu. Założyliście, że nie jestem wart waszego czasu. Popełniliście błąd. Napięcie w pokoju było wyczuwalne. Nikt nie odważył się przerwać, gdy Andrew kontynuował. Od dzisiaj wszystko się zmieni. Gdy ogłosił, ten salon nie będzie już tolerował arogancji ani dyskryminacji jakiegokolwiek rodzaju. Każdy klient, który wejdzie przez te drzwi, będzie traktowany z szacunkiem, niezależnie od tego, jak wygląda, czy co myślicie, że mogą sobie pozwolić. Odwrócił się ponownie do Tomasa. A to zaczyna się od przywództwa. Tomas, jesteś zwolniony. Szczęka Tomasa opadła. Zwolniony? Powtórzył niedowierzająco. Nie możesz być poważny. Jestem bardzo poważny, odpowiedział Andrew, jego głos niezachwiany. Twoje przywództwo stworzyło toksyczną kulturę w tym miejscu i to się teraz kończy. Cisza, która nastała, była ogłuszająca. Po kolei Andrew zaczął zwracać się do pozostałych członków personelu, wywołując tych, którzy wykazywali takie same lekceważące zachowanie, jakiego doświadczył. Gareth był jednym z pierwszych na liście. Gareth Blake, powiedział Andrew. Jego wzrok zatrzymał się na młodym sprzedawcy. Gareth zamarł, nie mogąc spojrzeć Andrew w oczy. Pokazałeś mi dokładnie ten rodzaj postawy, której ten salon już nie będzie tolerował. Spakuj swoje rzeczy. Gareth otworzył usta, by protestować, ale żadne słowa nie wyszły. Wiedział, że nie ma sensu się kłócić. Z opuszczoną głową poszedł do tylnego biura, by zebrać swoje rzeczy.
Gdy Garrett odchodził, Andrew kontynuował ocenę personelu. Ci, którzy śmiali się lub szeptali o nim poprzedniego dnia, zostali albo zwolnieni, albo ostrzeżeni, że ich zachowanie musi natychmiast się zmienić. Andrew nie zwalniał ludzi tylko po to, by się zemścić. Budował zespół, który odzwierciedlał wartości, które były dla niego ważne. Szacunek, pokora i życzliwość wśród grupy. Jedna pracownica wyróżniała się, młoda kobieta imieniem Laura Bennett. W przeciwieństwie do swoich kolegów, Laura dyskretnie powitała Andrew poprzedniego dnia i nawet zaoferowała ciepły uśmiech. Chociaż nie była przypisana do sprzedaży, Andrew zapamiętał jej mały gest uprzedzenia i dostrzegł w niej potencjał. Laura Bennett, zawołał Andrew, a ona niepewnie wyszła naprzód. Jesteś jedną z nielicznych osób tutaj, które traktowały mnie z choćby odrobiną przyzwoitości. Od dzisiaj będziesz nowym kierownikiem sali. Wierzę, że będziesz prowadzić z uczciwością i szacunkiem. Oczy Laury rozszerzyły się ze zdziwienia. Ja? Ale pracuję tu tylko 6 miesięcy, jąkała się. Nie interesuje mnie senioralność, odpowiedział Andrew. Interesują mnie ludzie, którzy traktują innych w odpowiedni sposób. Gratulacje, Laura. Pozostali pracownicy, teraz wyraźnie wstrząśnięci, zaczęli zdawać sobie sprawę, że Andrew nie przyszedł tu, by po prostu karać. Przyszedł, by odbudować. Ponownie zwrócił się do sali, jego głos spokojny, ale stanowczy. Ten salon nie będzie już działał tak jak wcześniej, ogłosił. Chcę, żeby każdy z was zrozumiał, że każdy klient się liczy. Niezależnie od tego, czy jest ubrany w garnitur trzyczęściowy, czy w stary płaszcz jak mój, zasługują na waszą pełną uwagę i szacunek. Jeśli nie potraficie przestrzegać tych wartości, nie ma dla was miejsca tutaj. Pod koniec dnia prawie połowa personelu została zwolniona. Ci, którzy pozostali, otrzymali jasne instrukcje, jak salon będzie działał w przyszłości. Andrew nie tracił czasu na zatrudnianie nowych pracowników, priorytetowo traktując osoby, które podzielały jego wizję szacunku i inkluzywnego miejsca pracy. Transformacja salonu była szybka. Wieści o dramatycznych wydarzeniach i nowym właścicielu rozeszły się błyskawicznie. Klienci zaczęli dostrzegać różnice niemal natychmiast. Tam, gdzie wcześniej panowały arogancja i obojętność, teraz kwitła przyjazna i profesjonalna atmosfera. W ciągu kilku tygodni sprzedaż wzrosła, a reputacja salonu poszybowała w górę. Ludzie z całego miasta przyjeżdżali nie tylko po to, by kupić samochody, ale by doświadczyć wyjątkowej obsługi, która stała się wizytówką salonu.
Andrew jednak pozostał tak skromny jak zawsze. Nie cieszył się uwagą, ani nie przypisywał sobie zasług za tę przemianę. Dla niego nie chodziło o udowodnienie czegoś personelowi, który go zlekceważył. Chodziło o stworzenie czegoś znaczącego, miejsca, w którym ludzie czuli się doceniani. Pewnego popołudnia, gdy Andrew przechodził przez salon, teraz tętniący życiem, Laura podeszła do niego. Pan Myers, zaczęła niepewnie, chciałam tylko podziękować za wiarę we mnie i danie mi tej szansy. Andrew uśmiechnął się serdecznie. Zasłużyłaś na to, Laura. Wszystko, co zrobiłem, to dostrzec to, co już tam było. Pamiętaj tylko, by nadal traktować ludzi tak jak zawsze, z szacunkiem. To jest naprawdę najważniejsze. Laura skinęła głową. Jej pewność siebie rosła z każdym dniem. Pod jej przewodnictwem i w oparciu o wskazówki Andrew salon rozkwitał. Kiedy Andrew przygotowywał się do opuszczenia salonu, spojrzał ostatni raz naokoło. To samo miejsce, które kiedyś było pełne obojętności i wyniosłości, teraz tętniło pozytywną energią i celem. Czuł głębokie poczucie satysfakcji, nie z powodu mocy, którą teraz posiadał, ale z powodu zmiany, którą wprowadził. To doświadczenie przypomniało mu, że prawdziwe bogactwo nie polega na pieniądzach ani na posiadanych rzeczach. Chodzi o to, jak traktujesz innych i jaki wpływ wywierasz na świat. Andrew Myers udowodnił, że pokora i życzliwość mogą triumfować nad arogancją, a robiąc to pozostawił niezatarte ślady nie tylko na salonie, ale także na wszystkich, którzy przekroczyli jego próg.